Wielka pomyłka Piotrka. Piotrek jest małą, zieloną lokomotywą, która może przetaczać i ciągnąć wagony. Ciągnie wagony z pasażerami i ładunkiem, w porcie i w kamieniołomie. Ulubionym zadaniem Piotrka jest wożenie poczty. Ale czasem Piotrek ma tak wiele zajęć, że się spóźnia. Tego wieczora Piotrek przybył spóźniony do Rybkowa. Znów się spóźniłeś, Piotrku, powiedział zarządca portu. Będę musiał porozmawiać z grubym zawiadowcą. Piotrek zmartwił się. Piotrek wrócił do Domkowa. Inne lokomotywy już spały. Nagle Piotrek usłyszał głosy po drugiej stronie Domkowa. To był gruby zawiadowca. Rozmawiał z maszynistą Piotrka. Piotrek starał się nie podsłuchiwać, ale nie mógł się powstrzymać. W tym tygodniu Piotrek zbyt często się spóźniał, powiedział gruby zawiadowca. Jutro musi pojechać na złomowisko. Gruby zawiadowca chce mnie posłać na złom, sapnął Piotrek. Piotrek martwił się całą noc. Następnego ranka słonko świeciło i ptaszki śpiewały, ale Piotrek był zbyt zmartwiony, by to zauważyć. Gruby zawiadowca chce mnie zezłomować, zawołał, i to dlatego, że się spóźniałem. Gruby zawiadowca nie posłałby na złom naprawdę użytecznej lokomotywy, powiedział Tomek. A ty, Piotrku, jesteś naprawdę użyteczną lokomotywą. Piotrek poczuł się lepiej, aż zauważył, która jest godzina. Spóźnię się, zawołał i pędem odjechał. Jeśli się nie spóźni, być może gruby zawiadowca nie pośle go na złom. Pierwszym zadaniem Piotrka było odebranie rur z Rybkowa. Ale kiedy tam dotarł, Żurawek jeszcze je rozładowywał. Pośpiesz się, ślamazaro, syknął Piotrek, nie mogę się spóźnić. Będę pracował tak szybko, jak mi się podoba, powiedział Żurawek. I pracował wolniej niż kiedykolwiek. Kiedy tylko Żurawek skończył, Piotrek wyruszył. Nie czekał na przywiązanie rur.
Piotrek pokonywał zakręt. Rury ześliznęły się i spadły na tory. Ale Piotrek jechał dalej. Piotrek myślał, że dostarczył rury i ruszył, by wykonać następne zadanie. Miał zawieźć kilka wagonów smoły robotnikom naprawiającym drogi. Bądź ostrożny, powiedział jego maszynista, smoła jest lepka. Ale Piotrek nie był ostrożny, jechał zbyt szybko. Zjeżdżał w dół Gabrysiowego wzgórza. Nie zauważył Gabrysia z ekspresem i niestety było za późno. Wagony wpadły na Gabrysia. Na szczęście nikomu nic się nie stało, lecz Gabryś był bardzo zły. Zobacz, co zrobiłeś, syknął. Co powie gruby zawiadowca? Piotrek myślał, że to wie. O nie, zawołał, teraz już na pewno odda mnie na złom. Dlatego Piotrek postanowił uciec. Hipek sprzątał wagony ze smołą. Kiedy Tomek przywiózł grubego zawiadowcę. Gdzie jest Piotrek? Powiedział. Spowodował zamieszanie i opóźnienie. Gabryś nie wiedział. Odjechał bardzo szybko, proszę pana. Słyszał, co pan powiedział w Domkowie, powiedział Tomek. Myślał, że pośle go pan na złom. Chyba muszę pomówić z Piotrkiem, powiedział gruby zawiadowca, a wy wszyscy musicie pomóc mi go znaleźć. I tak wszyscy szukali Piotrka. Szukali wysoko i szukali nisko. Szukali wszędzie, ale nigdzie nie znaleźli śladu Piotrka. Co ze mną będzie? Szepnął Piotrek, ale nikt go nie słyszał. Piotrek wyglądał na bardzo małego i czuł się bardzo smutny. Tomek i gruby zawiadowca szukali Piotrka na trasie Tomka. Nagle Tomek wpadł na pomysł. Chyba wiem, gdzie jest Piotrek, proszę pana. I najszybciej jak potrafił, popędził do Domkowa.
W Domkowie było bardzo cicho, kiedy Tomek wjechał do miejsca postoju lokomotyw. Piotrku, zawołał gruby zawiadowca, jesteś tu? Proszę nie posyłać mnie na złom, powiedział. Nie chciałem się spóźnić i być przyczyną problemów. Posłać cię na złom? Huknął gruby zawiadowca. Skąd ten pomysł? I gruby zawiadowca powiedział Piotrkowi, co naprawdę mówił. Powiedziałem twojemu maszyniście, że pracowałeś zbyt ciężko i że to dlatego się spóźniałeś. Wydałem dyspozycję w sprawie zabrania złomu do przetopienia, żebyś mógł wozić pocztę przez cały tydzień. Piotrek jeszcze nigdy nie był tak szczęśliwy. To prawda, proszę pana? Sapnął z dumą Piotrek. Poczta przez cały tydzień? Dziękuję panu. Piotrek nie mógł się powstrzymać, żeby nie gwizdać z radości. Tomek też gwizdał. Tak dobrze było odzyskać przyjaciela. Piotrek przez cały tydzień woził pocztę. Nie spóźniał się i nie popełnił ani jednego błędu. Piotrek postanowił nigdy więcej nie słuchać głupich historyjek. Zwłaszcza takich, które sam wymyślił.